Siemaneczko wszystkim, ja jestem Krawc, a to jest kolejny odcinek z mojej serii Legendarny Survival w grze The Elder Scrolls pięć Skyrim. W poprzednim odcinku y, zdobyliśmy złoty szpon dla Lukana z Rzecznej Puszczy. Jesteśmy w Czarnygłazie, e, natomiast ten szpon jest nam potrzebny. E, kurde, kolejne wahadła, żeby utorować sobie drogę. Okej. Bardzo dobrze. Od razu pierwszy rozwalony. Teraz lecimy po kolejnego. Lecimy albo i nie lecimy. Lecimy. Aha. Dobra, tamten rozwalony też. No dobra. Atronach ognia robi za nas brudną robotę. Jak widać. Zobaczmy, co tutaj mamy. Troszkę złota. Dalej yy, nie było w Czarnygłazie ani jednego elementu, który mógłby się przydać dla naszego yy, maga. Nie jest to zbyt dla mnie pocieszające. Aczkolwiek no, na chwilę obecną jesteśmy wystarczająco silni, żeby te lochy yy, przejść. Lećmy dalej. Okej. No dobra. I tutaj chyba jest za tymi drzwiami główny boss. Eee, mamy gdzie ten złoty szpon. Eee, Okej. I te drzwi trzeba otworzyć zgodnie z tym wzorem. Niedźwiadek, ćma i sowa. Żadne się nie zgadza. Miał być niedźwiadek, ćma i sowa. E, to tak raczej prosto. Dwa razy po prostu trzeba kliknąć wszystko. No i lecimy.
No i zobaczmy, co tutaj mamy. Tak, to już główna komnata. Najpierw się sobie poszwendamy. Chociaż raczej nic tutaj ciekawego nie znajdziemy. Okej, pójdziemy jeszcze tędy. Może chociaż jakieś złoża będą. Tu już jest koniec. O, tu jest jakiś kuferek. No po prostu jestem w niebo wzięty. Okej. No tutaj leży nasz dzisiejszy przeciwnik. Ten główny kufer to sobie otworzymy zaraz. Tutaj coś. Jest tutaj jeszcze kuferek. No nawet na poziomie nowicjusza. Czyżby miało być w nim coś wartościowego? Dobra, ametyst, drobny, sztabka, złoto. Nawet nie jest zaklęty ten diadem. No dobra, ale nie tracimy nadziei, bo mamy tutaj jeszcze ten duży kufer. Żelazny, zwykły toporek i złoto. No, rewelacja po prostu. Uuu. No to tutaj wam powiem, że jest grubo. Poważnie. Suweren? No, jeden to będzie raczej za mało. Ale na razie walczy. Na razie twardo walczy. Trzymamy się w zasięgu, żeby jak coś to móc od razu wypuścić drugiego. Ale nie wiem, czy będzie konieczne, żeby tego drugiego wypuszczać. Nie no, chyba chociaż na końcu. No nie gadaj. Akurat teraz.
No, za daleko to on nie ucieknie. No dobra. Czyli po prostu czasu nie starczyło na tego pierwszego, także walka musiała trwać dłużej niż minutę. No i teraz tak, mamy ten smoczy kamień dla Farengara. Zaraz będziemy go odnosić. A właśnie, pradawny norski topór wojenny chłodu. No to dla nas to się nie przyda, aczkolwiek fajnie, że jest jakaś broń w końcu zaklęta. No i tak naprawdę to chyba tutaj w tym Czarnygłazie to by było na tyle. Także lecimy teraz. Najpierw do Lukana, żeby oddać mu, żeby oddać mu ten szpon. Drzwi się otwierają. A później do Farengara. Okej. Tu na górze nie ma nic, ale na dole jest kuferek. Okej, jest jakaś czaszka. Ale nam to chyba tylko stąd te kwiaty się przydadzą. Czaszki nie będziemy zabierać. A co w kuferku? Zwój harmonii, złoto i srebrny naszyjnik. Okej. To nie jest najgorzej. Już widzę, że nasza postać jest trochę zmęczona. Okej, okej. Mamy noc i mamy miksturę kowala. I teraz sobie po prostu musimy zejść tutaj na dół. Gdzie my jesteśmy? Okej, dobra. O, widzicie? Mamy tu złoża. I znowu są złoża korundu. Także spoko. Co prawda plecaka już sobie nie ulepszymy. Nie ma chyba lepszych plecaków. No ale korund zawsze się przyda, nie? Chyba sztabki stali z niego można zrobić. Okej. Tu już nic nie będzie. Aha, tutaj jest ten ka- kamienie przeznaczenia, które na początku odkryliśmy. No dobra, to podróżujemy tędy. Nikt raczej na nas nie powinien napaść. O, a tam jest jeszcze... A tam jest jeszcze e, łowisko. Natomiast my na razie łowienie ryb sobie zostawimy. No i idziemy dalej do Rzecznej Puszczy, nie? Albo może zagadamy? Chociaż nie wiem, czy nawet muszę zagadywać, wiecie? Bo tutaj mamy żyłka i przynęta.
Okej, to jest jakaś książka. Musisz mieć wędkę w ręku. A z wędkę chyba mamy, nie? Dokładnie. No wziąłem te zapasy i co dalej? W trakcie łowienia ryb naciśnij aktywację, aby zwinąć żyłkę. Zwijaj, gdy poczujesz mocne pociągnięcie za żyłkę, aby e, wydobyć zdobycz. Zmarszczki na powierzchni po zarzuceniu wędki oznaczają, że w pobliżu są ryby. Jeśli po zarzuceniu wędki woda jest spokojna, tutaj nie złapiesz już żadnych ryb. Ryby wracają po jednym dniu. Okej. Jest blisko rybka. Okej. Ej, za wcześnie? Nie, no jeszcze raz. Musimy coś złowić. Czy to nie może tak wyglądać? Znowu za wcześnie wyjąłem. To ile ja mam na to czekać? Ostatnia, trzecia próba. Jak się nie uda, to się stąd zwijamy. Okej. Rzeczny okoń. Odwiedź przystań rybacką w Pękninie. Dobra, to jest jako pożywienie? Rzeczny okoń. Fajnie. Podoba mnie się to. No tu jest jeszcze jakieś złoże. Ruda żelaza. Zabieramy ze sobą. Dobra, teraz będzie trudne zadanie. No bo oczywiście te y, szpony chcemy kolekcjonować, więc najpierw trzeba dla Lukana go oddać, a później trzeba dla Lukana go ukraść. I najgorsze jest to, że jak to zobaczy, no to będzie lipa. Więc musimy zadbać o to, no żeby po prostu tego nie zobaczył, nie? Okej. Ale najpierw się chyba zdrzemniemy, wiecie? Poczekamy do rana. Czy poczekam do rana. Eee, I wtedy na spokojnie sobie oddamy ten, ten szpon. Nawet i ze względu na to, że najpierw bijemy sobie poziom. Być może dzięki temu, jak dotrzemy do Farengara, będzie miał on już dla nas e, ten łuk. On nam się przyda dość mocno e, w kolejnym zadaniu, o którym oczywiście e, dowiecie się wkrótce.
Okej. No dobra, musimy iść do choda. Do chaty. Zdrzemnąć się. To na szczęście nie jest jakoś super bardzo daleko.
Mam nadzieję, że nie zamierzasz sprawiać kłopotu.
Oczywiście, że nie.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Nic.
Jesteś tu od niedawna, więc
Dobra, chcemy spać do rana. No to z osiem godzin. Będzie po siódmej. Poziom powinien być dokładnie wbity. Dodajemy oczywiście w magię. I teraz co możemy tutaj na dwukrotnie większym obszarze? To by było dla nas super. Mistyczna więź. Zaklęta broń zadaje większe obrażenia. To będzie też git. Bo jak dostaniemy ten łuk, to będziemy zadawali nim większe obrażenia.
będę miły. Ale lepiej mnie nie wkurzaj.
Dobra, nie dygaj. I musimy coś zjeść. Takiego, wiecie, konkretnego, nie? Kapuśniaczek? Jeszcze za mało. Mm. To zjemy sobie te trzy chlebki. Okej, jesteśmy najedzeni.
Nowa twarz.
Ostrożnie!
Jesteśmy najedzeni.
Masz coś do załatwienia w Rzecznej Puszczy?
Jeśli mnie zdenerwujesz, to ci zrobię kawał. Nie jeden.
Istnieją gorsze wioski.
O Jezu, dobra, dobra. O nie.
Lepiej się nie baw tak magią.
Czy wy idziecie po mnie?
Jesteśmy tu, żeby dać ci nauczkę.
Mhm, powodzenia.
Dlaczego się biją?
Zakończyć tę zabawę.
To powodzenia. Dobra, wszyscy poszli.
Prawdziwi Nordowie nigdy się nie cofają.
Okej. Ciekawe, od kogo dostali na mnie zlecenie. Pewnie niedługo się dowiem.
Wyrwę ci serce!
Muszę też kontrolować.
Zwycięstwo albo Sovngarde!
Najgorsze jest to, że nikt mi nie pomaga, nie?
Tyle potrafisz? Niech Shor ulituje się nad tobą!
Gdzie jest straż? No biegnie za... Jeszcze ucieka.
Ha, ha! Uwielbiam wyzwania!
Ej, no ja przecież nie będę się tak ganiał jak dureń z nimi.
A!
Niech cię szlag! Wyrwę ci serce!
Czego się biją?
Już mam dość ganiania się z tym durniem. Ej, nikt mnie nie goni. To dobrze. No niestety na razie tak to trochę wygląda.
To wygląda groźnie. Nie podchodź za blisko.
Zaraz... Dobrze, zaraz zobaczymy. Kontrakt. Eee, złoto.
O!
Wiecie, trochę lipa by było zginąć na początku gry.
Co się stało?
Szczególnie, że mówiłem, że takie to proste na razie się wydaje, nie? Kontrakt. Oto umówiona kwota, oczekuję, że wypełnisz moją prośbę i nauczysz złodzieja. Aha, okej. Nie musisz się posuwać do morderstwa, ale nie będę ubolewać, gdy, gdyby okazało się konieczne. Yy, to chodzi o to, że my <laughs> ukradliśmy yy, sztabki te.
O!
No ale cóż.
Co się stało?
Dobra, lecimy do Lukana. Oddamy mu to, co mamy do oddania.
Naucz tych złodziei, że od Lukana Valeriusa kraść nie wolno.
Dobra, Lukan, mam dla ciebie ten złoty szpon.
Udało ci się to znaleźć? <laughs> Haha! Jest! Dziwne! Zdaje się być mniejsze. Dziwne, co? Odłożę na miejsce. Nigdy tego nie zapomnę. Wiele ci z siostrą zawdzięczamy.
No tak. Wiele mi zawdzięczacie.
Dziękuję za zajęcie się problemem złodziei. Kupiec Rzecznej Puszczy znów działa jak...
Dobra. Dobra, ukradliśmy. Trzeba było to zrobić na przyczajce. Złoty szpon. Ej, czy ja mam teraz jakąś opcję dialogową, żeby z nim zagadać o tym?
Czegokolwiek zapragniesz. Na Ismira mogę wykuć wszystko, co jest proste i mocne.
Nie. Szkoda. Powinni dodać coś takiego, że nie wiem, nasłałeś na mnie ludzi, a ja się z nimi rozprawiłem, czy coś takiego. Żeby przeprosił, czy jakoś tak. To by było w sumie całkiem spoko, nie? Przynajmniej śmiesznie by było. Dobra, lecimy teraz do Białej Grani. Oczywiście na szybkości. Niestety jelonka nie możemy na razie ustrzelić.
Dobra. Jak stoimy z udźwigiem? Dobrze, z hajsem trochę słabiej. Za bardzo nie mam czego sprzedać chyba. Także musimy jakoś sobie dorobić. Ale najpierw...
Muszę dostarczyć ważne przesyłki. Nie mam czasu na rozmowy.
Dobra, spoko. No dobra, czy on jak teraz wysłał zbirów, to kolejni będą zabójcy? Bo jeżeli wyślę zabójcę jednego, no to tak naprawdę ci najemni zbirzy byli chyba groźniejsi. Aczkolwiek ciężko stwierdzić, dopóki się jakiś zabójca nie pojawi. Ale to jest do ogarnięcia. Dobra, jesteśmy w rzecznej, w Białej Grani już. Stajnie w Białej Grani. Wchodzimy do miasta i ogarniamy ten smoczy kamień dla Farengara. Trzeba mu go oddać. Mam nadzieję, że dostanę jakąś konkretną nagrodę. Bo to, co się dzieje na chwilę obecną, to woła o pomstę do nieba. No i najważniejszy jest dla nas oczywiście ten spętany łuk, nie? Żebyśmy już mogli cokolwiek pomagać temu naszemu Atronachowi. No i to znacznie jakby przyspieszy walkę, nie?
Co sądzisz o najemnikach? To profesja w twoim stylu.
Nie będziemy stali tak bezczynnie. Moglibyśmy walić czary na zasadzie płomieni, iskier i tak dalej, ale muszę sobie trzymać też jakąś magię na e, przywołanie jak coś drugiego Atronacha. Bo jak zostanę bez magii, bez Atronacha, to
Byłeś człowiekiem!
będę biegał tak jak przed chwilą. Dobra, smocza przystań. I zobaczymy, co ma dla nas pan nadworny czarodziej.
Widzisz? Terminologia wyraźnie pochodzi z pierwszej ery lub nawet z wcześniejszego okresu.
Okej, ktoś tu jest.
To zapewne kopia dużo starszego tekstu.
Delfin. Okej.
Może nawet pochodzi z czasów tuż po Smoczej Wojnie. Jeśli tak, mogę z tego skorzystać, by porównać imiona z poprzednimi tekstami.
Dobrze.
Mhm.
Cieszę się, że robisz postępy. Moim pracodawcom zależy na konkretnych odpowiedziach.
O, nie bój się. Sam Jarl zainteresował się wreszcie tematem, więc będę w stanie poświęcić większość swego czasu tym badaniom.
Czas ucieka, Farengarze, nie zapominaj o tym. To nie jest pytanie teoretyczne. Smoki powróciły.
Tak, tak. Nie martw się. Choć szansa zobaczenia smoka na żywo byłaby niezmiernie cenna. Pozwól teraz, że pokażę ci jeszcze coś, co znalazłem.
Masz gościa.
Bardzo intrygujące. Myślę, że twoi pracodawcy także mogą być zaciekawieni. Hmm? A, tak, to znowu ty. Wracasz z Czarnygłazu? Wciąż żyjesz, jak widzę. O, smoczy kamień z Czarnygłazu!
Dobra.
Chyba należy ci się nieco więcej uznania niż reszcie osiłków, których zazwyczaj przysyła mi Jarl.
Okej, kolejne zadanie. Eee, no dobra, mam dla ciebie smoczy szpon. Co teraz?
W tym miejscu kończy się twoje zadanie, a zaczyna moje. To będzie bardziej umysłowy wysiłek, tak często w Skyrim niedoceniany. Niestety. Moja współpracowniczka będzie zadowolona z wyników twojej pracy. Odkryła lokalizację środkami, których nie chce mi zdradzić. A więc twoje informacje.
No dobra.
Przybywasz do Smoczej Przystani. A więc pragniesz zgłębić wiedzę tajemną.
Dawaj spętany łuk. Nie ma. On dalej tego nie ma, nie? Ajajajajajajaj. Słabo.
Wiesz co?
Udało ci się przynieść to z czarnego łazu?
Jeśli masz zadatki, dołącz do Akademii Magów w Zimowej Twierdzy.
Niezła robota. Przyślij mi kopię, kiedy już to
O.
Farengar!
rozszyfrujesz.
Farengar, musimy iść. Nieopodal dostrzeżono smoka. A ty chodź z nami.
Smok! Ależ to interesujące! Gdzie go widziano? Co robił?
Na twoim miejscu traktowałabym to nieco bardziej poważnie.
Się podjarał chłopak.
Jeśli smok zaatakuje Białą Grań, nie wiem, czy zdołamy go powstrzymać.
Yy.
Ruszajmy.
No dobra. O, zobaczcie jak ładnie. Pięknie, ślicznie. No dobra. Eee, także tak, wykonaliśmy dwa zadanka. Oddaliśmy smoczy szpon, złoty szpon dla Lukana i kamień dla e, Farengara. W kolejnym odcinku chyba będziemy, nie chyba, na pewno walczyć ze smokiem. Trochę słabo, że nie mamy tego łuku, ale może jakoś damy sobie radę. Będzie troszkę wydłużona ta walka po prostu. Jeżeli odcinek Wam się podoba, łapeczka w górę, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Na dole wyświetla Wam się ostatni film, który nagrałem i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie, cześć!